O godzinie 10 następuje wymarsz do niewoli pierwszych polskich oddziałów grupy Kleeberga. Poddaje się ponad 1250 oficerów i około 15 tysięcy szeregowców. Niemiecki generał Otto dopytuje się gorączkowo generała Kleeberga, czy kapitulują wszystkie oddziały. Kiedy ten potwierdza, dowódca niemiecki oddycha z wyraźną ulgą. To faktyczny koniec działań wojennych na terenie Polski znanych pod nazwą Kampanii Wrześniowej. W trakcie pięciotygodniowych walk poległo 70 tysięcy polskich żołnierzy i oficerów, 130 tysięcy odniosło rany, około 400 tysięcy dostało się do niewoli niemieckiej, a około 200 tysięcy do niewoli radzieckiej. Za granicę do tworzonych na zachodzie polskich sił zbrojnych przedostanie się 85 tysięcy ludzi. Straty agresorów były przez nich ukrywane i do dzisiaj nie znamy dokładnych liczb. Według oficjalnie podanych Niemcy stracili przeszło 10 tysięcy zabitych, 30 tysięcy żołnierzy Wehrmachtu odniosło rany. Armia Czerwona straciła 737 zabitych i 1863 rannych. Wszystko wskazuje na to, że dane te były zafałszowane i w rzeczywistości znacznie większe. Niemiecka armia w kampanii poniosła dotkliwe straty w sprzęcie. Zniszczeniu uległo około 400 dział i moździerzy, przeszło 1000 czołgów i samochodów pancernych oraz ponad 300 samolotów. Straty te uniemożliwiają Hitlerowi dokonanie jesiennej inwazji na zachód. Dzięki temu Francja i Anglia zyskają czas, by przygotować się do wojny.